Cześć, witam wszystkich fanów Burrito Bisona. Jeśli oglądacie tą serię, to oczywiście zachęcam Was do zostawienia łapki w górę. Tutaj się ją daje. A my już przechodzimy do gry. Zobaczmy, co mamy. Na początku oczywiście otworzymy sobie piniaty. Proste. Zobaczymy, co nam dzisiaj tutaj za bonusy dadzą. Paparazzi. Dobra, podwójna fasola. I wracamy. Kolejna piniata do otworzenia. Nie wiem, coś nie tak było. Przebicie. O, za 100 to będziemy kupować. Super. Mamy obniżkę na przebicie ścian. To jest w sumie najwięcej warte teraz dla nas. Dobra, otworzyliśmy. A to co to za jakiś tutaj taki... Dobra, mamy 449, no ale mamy to przebicie na promocji. To jest to, tak? A co ono? Jakieś 66, a tam czemu było za 200? To coś jest innego. Aha, i mogliby się... Więcej speed, kiedy ogami. Kupiłbym to, wiecie co? Będziemy się mogli lepiej wybijać na gumisiach. Dobra, dajemy. KO. A co to za wyskoczyły za... Co za monety? Dobra. Przebite. Okej. Mhm. Powiem wam, że nieźle tu lecę. Coś nie umiem w ten kosmos się wybić, nie wiem, czy to widzicie. A w ogóle się o nic nie zahaczam, ale ona i tak bardzo szybko leci, zauważcie. Ale mnie, o Jezu, jak mnie wybiło mocno. To była gąsienica. Dobra. No i teraz ta ściana powinna być łatwiejsza do przebicia, widzicie? O kurcze. Jest kosmos. Przebiliśmy się w kosmos od razu za pierwszym razem. O, jakaś obniżka na piniatę. A my nie chcemy obniżki. Co to jest? Że jakieś gwiazdki. Time travel unlocked. Ooh, you can now go back in time and start over with permanent upgrades to go further. A, czyli że co, że możemy cofnąć w czasie całą grę? Recepta.
O kurczę, nowe achievementy. No ale jak cofnąć się w czasie, jak my tu tak długo... Coś tu jest nie tak. Przecież my się tak długo... O Jezu. Mieliśmy do sklepu iść, no ale dobra, no nie poszliśmy do sklepu. Będzie El Pollo teraz. No już bez żadnego zbędnego zatrzymywania się. Co to tam takie fioletowe jest? O, jest piniata. Uhuhu. Najlepiej. Dobra, na tych gumisiach miałem się lepiej wybijać teraz, nie? O, właśnie to mówiłem. To on, nie wiem, kolor się zmienił, czy ja nie kojarzę już, jak to wyglądało? Wydaje mi się, że jakieś inne coś jest. To nie, takie grubaski nie latały wcześniej, takie koty. No, to jakieś koty są. Ciężko powiedzieć, bo za szybko latamy. Mamy problem teraz mały, bo już nie ma prędkości, powiem wam. No, dogoń go. Aj, myślałem, że się podpali. Kto wie, może dolecimy, ale powiem wam, że dolecieć tak... Policjanci strasznie nas hamują, jak już są. O, Jezu, tam widzicie? Był ten, dobra. Ale mamy piniatę, może będzie papryczka chili. <gasps> Patrzcie, jaka obniżka. Uuu, pickpocket. 600 zaoszczędzamy. While riding special gummies to squash. Ile? Coś ten. Crush a total of 5 LT. Oj, nie wiem nawet, co to jest LT. Squash 300 mess your opponent on. Gummy bunker. Nie wiem, co to jest gummy bunker. To jest ta ściana, czy to nie jest ta ściana? Dobra, idziemy do sklepu, bo oni nam tu chcieli coś sprzedać. Co to jest? Start a new game with money already in the bank. Aha. Candies razy 6, 2 ten. No ale to co, będę od początku grał?
16 candies mamy. No nie wiem, powiem wam, nie wiem, o co chodzi. Powiedzcie mi, o co chodzi w tym time travel, jak wiecie. To zagramy. To zrobimy time travel. Ja bym chciał ten achievement z tym bunkrem zrobić. Ciężko to zrobić, bo ciągle mamy tego precla całego takosa, który nam daje, wiecie. Och, Burrito Bison to jest mocny zawodnik. Ciągle mamy tego precla, który powoduje, że oni nie chcą, wiecie. Ach, poszedł jak bomba. Bum! Patrzcie, policjanci go nie zatrzymują. Ech, był tam. Burrito Bison jakiś bardziej odporny na te. Okej. Ale co, ja mam 5 takich rozwalić? Ominąłem. O Jezu, uciekł mi. A, myślałem, że ten klucz dorwę. Dobra. No. Bardzo małą prędkość mamy. Jeszcze go wystrzeli, ale to chyba niewiele nam da. O, coś tam jeszcze wpadło z 10 milionów. No i widzicie, nic się tu za bardzo nie zrobiło. Nowy rekord, ale rekord chyba dziś. Ale dużo pieniędzy mamy. A który to jest właśnie? Aha, co? 5 w ciągu jednej? Przecież to jest niemożliwe. Nie wiem, czy to się opłaca kupować takiego. Tych to bym tylko na przecenie już kupował. Dobra, lecimy. Mocno mi strasznie spowalnia to uderzanie w nich, w tych policjantów mówię.
U, jest piniata, ale żem ją ujechał! No niestety, to już lećmy do samej góry w takim razie. Jest. Dobra, i tam była ta beczka cała. Mhm. Nie ma tego w ogóle typka z wężem, zauważyliście? Takiej gąsienicy nie ma. Że bardzo rzadko kiedy wyskakuje. O, drugi raz. Ale czemu nas tak wysoko to zaprowadziło? Nie wiem, o co chodzi. Strasznie wysoko żeśmy pojechali. O Jezu, jeszcze raz. No i teraz nas... Aha, już nas nie wykopie. Ale mamy piniatę. Wydaje mi się, że mogliśmy dużo pokonać tych przeciwników. Zaraz zobaczymy. O, dwa wybuchy i jeszcze ten będzie z promocją. Kurczę, no myślałem, że może będzie dużo gumisiów, ale no niestety. Ale dobra kasa nawet wpadła. 210. A, o, i to jest niezłe, żeby łatwiej przebijać te drzwi. Peso stalls, make them last longer. Kupmy. Aha, nie mogę tego kupić. No to nie kupujemy nic w takim razie. Oni nie chcą. Dostał jakieś peso, z niego wypadły złote. Mhm. Może ja coś muszę robić, żeby on wyżej, bo wtedy tak bardzo wysoko aż w kosmos poleciało. Może ja coś muszę specjalnego robić, żeby to tak było. Znów był ten od gąsienicy, no ale kurczę, jak w nich trafić, nie? Wiecie, to już tak szybko wszystko leci. Tego to jeszcze umiem trafić, bo on jest na dole, nie? Ale w tą całą resztę, żeby... To nie wiem, w jaki sposób. No, albo tego miodowego. Czemu nie widzieliśmy miodowego jeszcze dzisiaj ani jednego? Oj, nie trafiłem. Ostatni niestety nie był trafiony.
No, może idzie to jakoś. No niestety. Za daleko znów żeśmy. Coś nie możemy tych drzwi przebić ostatnich. Achievementów porobić też się nie da. Trochę kaski wpadło. No. Max level peso mamy. Tylko czy my to peso jeszcze mamy w ogóle teraz, żeby... Czy on jest w stanie niżej się, bo ja bym chciał go ominąć. Wiecie, bo ja chcę teraz tak spróbować przejść to, tak jak tam było. Tylko nie wiem, co to jest to Gummy Cave. Czekajcie, musimy się... Powolutku musimy się rozpędzać tym burrito bisonem. Dobra, 90. No nie! A mi uciekł tam ta beczka, by nas rozpędziła. Dobra. 10 km jeden taki skok nam daje na godzinę. Już mamy 144, jest lepiej niż było. Rakietka. No, mamy to. Okej, ja coś muszę mocno skupiać, bo nie wiem, dokąd my mamy dotrzeć, ale chyba po prostu do ściany, no ale... Tylko wydaje mi się, że myśmy już dotarli do tej ściany nieraz i to wcale nie było to, że to coś innego trzeba zrobić w tym Gummy Cave. Może wy wiecie, co to jest Gummy Cave, ja nie mam żadnego pojęcia. 57 na godzinę, 79, 88. Oj, piniata była. A ja ją ominąłem. No nie, miodowy ten. W końcu się znalazł. Znów policjant był.
Dobra, troszeczkę się rozpędzimy. Uff, nie, kolejna piniata nam uciekła, ale jazda. Dobra. Okej. Szybeczkę. Ja tylko te wybijacze znajduję i ten taki balon, co się spuszcza. Nic więcej nie umiem złapać. 137 na godzinę. 4 na godzinę tracimy za jedno takie uderzenie w gumisia. Słabizna, powiem wam. Myślałem, że w gumisia to... O! What? Piniatę nam się udało zdobyć, super. Dobra. Ach, pominęliśmy klucz, a już było tak blisko. Dobra. Mhm. Znów. Jesteśmy. No dobra, udało nam się przebić, no ale to nie jest Gummy Cave raczej. Chyba nawet niezłą kasę zarobiliśmy na tym runie. Jak znów ten paparazzi będziemy mieli. O, mamy paparazzi. O, i kolejna promocja. Udało, patrzcie, ile nam się gumisiów udało. Rocket Fuel. Hit 6 1 in... No to nie wiem, czy coś tak da. Tu mamy promocję na tych bossów, nie? No dobra. A i wiecie, co chciałem powiedzieć? No zastanawiam się, jak z tym time travel, nie? Myślę, że już będziemy kończyć ten odcinek. Nie wiem, i ten achievement jeszcze. Też mnie tak troszeczkę męczy ten achievement. Co to jest? Aha, to jak to zrobić? Wypieki. No bo patrzcie, tu jest napisane, że otwórz. No ale co, jak ja to zrobię, to pójdę tam. Ja nie chcę jeszcze time travel. Value 1.
Level limit, lunch. To wygląda tak, jakby się w kółko, jakby dało zacząć grę od końca, no ale jeszcze jednej nie skończyłem, to powiedzcie mi, po co mi jeszcze raz ją zaczynać. Zwłaszcza, że tu są jakieś postacie, których ja nie mam odblokowanych, są zablokowane, nie wiem, co to jest. Napiszcie w komentarzach, jeśli graliście w Burrito Bisona, tą część, co tutaj jest do zrobienia. Szczególnie z tym podróżą w czasie. Tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podoba Burrito Bison i lubicie tą serię, to dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się, cześć.